Poświęcam swój czas, swoje życie tak naprawdę, bo czas każdego z nas na to, co robimy, to jest poświęcenie odrobiny swojego życia. czternasty dzień lutego i jak tutaj nie nagrać filmu o projekcie, który tak mocno leży na serduchu. Można powiedzieć, że miłość od pierwszego wymyślenia.
Ladies and gentlemen, welcome to the main event.
Czas przeprowadzić ten finał piątej edycji Inkubatora Małego Kanału Wędkarskiego, poznać finalistów, poznać sponsorów, poznać nagrody, poznać zasady tego finału i dodatkowo jeden z Was będzie miał okazję dzięki swojemu komentarzowi wpisanemu pod tym filmem wygrać pakiet przynęt za około sto złotych. Jeżeli chodzi o tę piątą edycję Inkubatora Małego Kanału Wędkarskiego, w finale znalazło się aż siedem kanałów wędkarskich. Te kanały za chwilkę wyświetlą Wam się ilość ich subskrypcji na dzień, kiedy montuję ten film, ilość przesłanych filmów, a także data publikacji ostatniego filmu, co pokaże również, czy dany kanał jest aktywny. Chociaż to też może być w ten sposób, że na przykład niektóre kanały nie publikują w zimę, nie wędkują w zimę, nie chodzą, nie nagrywają tych filmów, także nie sugerujcie się. Przede wszystkim posłuchajcie, jakie siedem kanałów znalazło się w finale. Pierwszy z finalistów, którego będziecie oceniać, to kanał Grunt z Mariuszem. Tak przedstawia się ilość subskrypcji tego kanału, ilość opublikowanych filmów oraz data ostatniej publikacji filmu, który nie jest shortem na kanale. Pierwszy z finalistów Grunt z Mariuszem. Kolejny z finalistów to Family Fishing. Tutaj macie ilość subskrypcji i ten kanał ma już ponad tysiąc subskrypcji, ale w żaden sposób nie przekreśla to jego udziału w finale, ponieważ zgłaszał się do udziału w inkubatorze Małego Kanału Wędkarskiego, spełniając zasadę poniżej tysiąca subskrypcji i Family Fishing zgłosił się, kiedy jeszcze nie miał tysiąca subskrybentów. Jeżeli chodzi o ilość opublikowanych filmów na tym kanale, tak się przedstawia i jeżeli chodzi o datę ostatniej publikacji w momencie, kiedy montuję ten film. Atalanta Fishing to trzeci z finalistów, jeżeli chodzi o ilość subskrybentów, jaki Atalanta Fishing posiada na ten moment, to tutaj właśnie Wam się wyświetla. Ilość opublikowanych filmów całkiem, całkiem spora, także tutaj nie próżnuje kolega, jeżeli chodzi o kanał Atalanta Fishing. Czwarty z finalistów, Typowy Fishing. Typowy Fishing ma taką ilość subskrybentów na dzień montażu tego filmu, jaka Wam się wyświetla. Ilość przesłanych filmów wygląda właśnie w ten sposób i data ostatniej publikacji filmu na kanale Typowy Fishing. Zapraszam również do kolegi, zresztą jak do wszystkich pozostałych kanałów, po to, żebyście mogli ocenić tych finalistów i podjąć swoje decyzje, przyznając im odpowiednią ilość punktów, ale do tego za chwilkę przejdziemy.
Piąty z kanałów, który wszedł do finału, jest piątym finalistą piątej edycji Inkubatora Małego Kanału Wędkarskiego, to Pstrąg i Lipień Zachodniej Polski. Serdecznie zapraszam wszystkich miłośników łowienia na muchę, ale nie tylko. Przejdźmy do szóstego kanału, a jest nim Denver Fishing. Ilość subskrybentów tego kanału wyświetla Wam się w tej chwili, ilość opublikowanych filmów oraz datę ostatniej publikacji filmu, który nie jest shortem na kanale Denver Fishing. Ostatni, ale na pewno nie ostatni pod względem jakości, ponieważ tutaj dowolność i kolejność jest przypadkowa. Wędkarstwo and Relax. Kolega, który spędza czas i wędkuje w tych miejscach, w których ja wędkowałem w momencie, kiedy byłem młodym chłopakiem, czyli na ciepłych kanałach w Koninie. Przejdźmy zatem do sponsorów i nagród. Inkubator Małego Kanału Wędkarskiego to projekt, inicjatywa, którą zacząłem w dwa tysiące dziewiętnastym roku i od tego czasu poświęcam swój czas, swoje życie tak naprawdę, bo czas każdego z nas na to, co robimy, to jest poświęcenie odrobiny swojego życia. Poświęcam również swoje pieniądze w każdej edycji, chociażby sponsorując puchar zwycięzcy, który wygrywa, chociażby zapraszając danego zwycięzcę na swoje wody, tam opłacając mu pozwolenie na wędkowanie, tam również opłacając mu jakieś jedzenie, kiedy się spotykamy. To wszystko jest po mojej stronie. Jeżeli chodzi o tych sponsorów, widzowie, to są ludzie, którzy również z własnej kieszeni, a nie na zasadzie marketingu, że firma się zgłosiła i wydała pieniądze po to, żeby im się z reklamy zwróciło, rozumiecie? Także tym bardziej z całego serducha dziękuję czterem sponsorom, którzy odezwali się i ufundowali nagrody dla zwycięzcy. Wymienię ich tak, jak w kolejności się zgłaszali i pierwszy z nich to Damian z kanału Jest Branie. Damian ufundował dwie nagrody dla zwycięzcy. I to takie właśnie, które mają pomóc twórcom internetowym, no bo zwycięzcą jest osoba, będzie osoba, która nagrywa filmy, więc jedna z tych nagród od Damiana to jest powerbank i druga z tych nagród od Damiana to będzie statyw. Mega Ci dziękuję, Damian. Przejdźmy do drugiego sponsora, którym jest Remik. Remik jest stałym widzem Catch and Relax. Miałem okazję poznać się z Remikiem na żywo, zbić pionę, pogadać. Serdecznie Cię pozdrawiam, byku. No i Remik tutaj dorzucił swoje nagrody dla zwycięzcy. Tu już będzie wędkarsko, będzie spinningowo. I pierwsza z tych nagród od Remika to jest wędka spinningowa firmy Paradox Fishing. Taka typowa szczupakowa. Jeżeli dobrze pamiętam, to dziesięć trzydzieści pięć, dwa siedemdziesiąt. Do tego tej samej firmy kołowrotek i również do tego tej samej firmy plecionka. Mega dzięki, Remik. Przejdźmy do kolejnego sponsora, który się zgłosił, jeżeli chodzi o nagrodę, jaką ufundował dla zwycięzcy piątej edycji Inkubatora Małego Kanału Wędkarskiego, to Tomek z kanału Perczysko. Dość wyjątkowa nagroda. Tomek przekazał zestaw własnoręcznie zrobionych jigów. Jeżeli chodzi o Tomka, zwycięzca poprzedniej edycji Inkubatora Małego Kanału Wędkarskiego. Tutaj wyświetla Wam się film, kiedy spotkałem się z Tomkiem, zaprosiłem go. Przyjechał z Krosna pięćset kilometrów do Poznania na mojej rewiry i wyskoczyliśmy na Wartę powędkować i fajnie było, i ryby też wyjechały.
Bardzo Ci dziękuję, Tomku, i ta nagroda dla zwycięzcy, te jigi właśnie od Tomka, własnoręcznie robione, łowne przynęty. To jest przynęta, można powiedzieć, że bezcenna, ponieważ ciężko to wycenić, na pewno za rękodzieło można już powiedzieć, że są to określone kwoty, także jeszcze wzmacnia to wartość tych wszystkich nagród w finale, ale mamy jeszcze jednego sponsora, serdecznie dziękuję i jest nim Robert. I co ciekawe, Robert też jest zwycięzcą inkubatora małego kanału wędkarskiego, więc zobaczcie, że ci zwycięzcy poprzednich edycji e, chcą wspierać kolejnych zwycięzców. Robert ufundował bardzo fajny termos e, dla zwycięzcy piątej edycji inkubatora małego kanału wędkarskiego. Dodatkowo ode mnie będzie puchar, dodatkowo ode mnie będzie zaproszenie na wspólne wędkowanie ze zwycięzcą. Termin do dogadania teraz w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym. No i tak jak wspominałem w przypadku poprzednich zwycięzców, również opłacenie po mojej stronie pozwolenia, zezwolenia na wędkowanie. Również może nie będzie to jakaś tam kaczka w żurawinie, czy inna sarnina, czy jeszcze jakiś tam powiedzmy jesiotr czy homar, natomiast myślę, że coś przekąsimy i to po mojej stronie też będzie jakaś pizka, kepsik, czy co tam przyjdzie nam do głowy, żeby się wzmocnić podczas takiego wspólnego wyjazdu. Łącznie, nie licząc absolutnie czasu, który poświęcam na to wszystko, tylko i wyłącznie same kwoty. Myślę, że w finale dla zwycięzcy czekają nagrody sięgające pod tysiąc złotych, oceniając również właśnie te rękodzieła, które tworzy Tomek, te jigi, plus puchar, plus te wszystkie inne rzeczy. Myślę, że tam jest koło kanta za wygraną dla kanału, który promuje z własnej nieprzymuszonej inicjatywy, woli i chęci po prostu pomagania. Lecimy dalej, przejdźmy do zasad. Jeśli chodzi o finał piątej edycji inkubatora mojego kanału wędkarskiego, tutaj duże, duże zmiany. Do tej pory było tak, że zarówno widzowie Catch and Relax, czyli wy, jak i ja, wybieraliśmy kolejnych zwycięzców inkubatora małego kanału wędkarskiego, po prostu wpisując, który kanał chcielibyśmy widzieć jako zwycięzcę. Jeżeli chodzi o tę edycję, piątą edycję, i tak pozostanie już to w kolejnych, to zwycięzca zostanie wyłoniony poprzez przyznawanie punktów. W finale piątej edycji inkubatora małego kanału wędkarskiego znalazło się siedem kanałów, a więc przyznamy punkty od jeden do siedmiu. Zarówno wy, ty, jako widz Catch and Relax, jak i ja, jako pomysłodawca tej inicjatywy, ale będą też pewne zmiany. Jeżeli chodzi o punkty, przyznajecie je na zasadzie jeden punkt dla kanału, który wzbudził najmniej ciekawości u Was, który najmniej Was zachwycił, aż do siedmiu punktów dla kanału, który Waszym zdaniem powinien zostać kolejnym zwycięzcą inkubatora małego kanału wędkarskiego. A więc w swoim komentarzu wpisujecie jeden punkt i kanał, dwa punkty kanał, trzy punkty dany kanał i tak do siedmiu punktów. I przy siedmiu punktach wpisujecie, dlaczego uważacie, że ten właśnie Kanał, który zdobył siedem punktów, który zdobył maksymalną ilość tych punktów, waszym zdaniem powinien zostać zwycięzcą. Dlaczego na to najbardziej zasługuje i właśnie za takie komentarze, wśród tych komentarzy zostanie wybrany jeden. Natomiast wszystkie te wasze komentarze zostaną połączone, zostaną wyśrodkowane i zostaną wystawione punkty przez was, przez widzów, od najmniejszej do największej ilości dla wszystkich kanałów. Dodatkowo ja zrobię to samo i dodatkowo od tego finału, poza wami jako widzami, poza mną jako tutaj pomysłodawcą, inicjatorem tego projektu wsparcia, pomocy kanałom wędkarskim, również poprzedni zwycięzcy inkubatora małego kanału wędkarskiego ocenią te kanały, przyznają im punkty od jeden do siedmiu, a jeżeli chodzi o poprzednich zwycięzców, będą to Dawid z kanału Fifen i Ławica, będzie to Marcin z kanału Go Fishing Norway, będzie to Robert z kanału Robert Janas Fishing World i będzie to Tomek z kanału Perczysko. Każdy z nich również przyzna swoje punkty od jeden do siedmiu, również ja, również wy jako widzowie. I kanał, który uzyska największą sumę punktów, będzie kanałem, który zostanie również zwycięzcą piątej edycji Inkubatora Małego Kanału Wędkarskiego. Jeżeli chodzi o wpisywanie waszych komentarzy, mamy czternastego lutego, myślę, że na pojutrze, na szesnastego niedzielę wyrobię się, żeby ten film pojawił się już na kanale, a wy będziecie mieli dwa tygodnie do drugiego, jeżeli dobrze pamiętam, marca na to, żeby przesyłać swoje komentarze, oceny, opinie na temat kanałów. Wszystkie te kanały znajdziecie w opisie pod tym filmem, wszystkie te kanały znajdziecie również w komentarzu przypiętym pod tym filmem, także wejdźcie na każdy z tych e, kanałów, zobaczcie, jakie filmy produkuje, jakie filmy publikuje, jakim jest wędkarzem, jakie ma podejście, filozofię do tego wszystkiego, czy e, spodoba Wam się jego styl i publikowania, i charakter. E, dajcie znać w swoich komentarzach, w swoich ocenach, bo to również dzięki Wam ci zwycięzcy są wybierani. Także wpisz punktację dla kanałów od jeden do siedmiu, wpisz, dlaczego ten kanał, któremu przyznajesz siedem punktów, powinien wygrać, a zapewnisz sobie szansę na wygranie również właśnie tego pakietu przynęt za około sto złotych. Do drugiego marca wpisujecie komentarze, a do połowy marca pojawi się film, w którym ogłoszony zostanie zwycięzca. Wszyscy dotychczasowi zwycięzcy przyznają punkty, ja przyznam swoje punkty, widzowie przyznają swoje punkty. Sam jestem ciekaw, kto zostanie zwycięzcą, ponieważ wszystkie te kanały w piątej edycji, w finale piątej edycji e, są warte tego, żeby zajrzeć, są warte tego, żeby je oglądać. Nikogo nie namawiam, że musicie subskrybować te kanały, które są finalistami, natomiast myślę, że będzie to bardzo miłe, tym bardziej, jeżeli któryś z tych kanałów wpadnie Wam w oko, będziecie chcieli śledzić jego historię dalej.
no to myślę, że warto zostawić tam subskrypcję, może jakiś fajny komentarz, a też dodatkowo w swoim komentarzu wspomóc taki kanał, który właśnie Waszym zdaniem powinien być tym piątym zwycięzcą w inkubatorze małego kanału wędkarskiego. Ja nie przedłużam. Do drugiego marca wpisujecie komentarze. Do połowy marca poznamy piątego już zwycięzcę inkubatora małego kanału wędkarskiego. A jeszcze w tym roku z tym zwycięzcą wybiorę się na wspólne wędkowanie, z którego zostanie nagrany film i opublikowany również na moim kanale. Zapraszam do udziału w zabawie. Wszystkim z siedmiu finalistów życzę powodzenia. Przede wszystkim fajnej zabawy, bo o to chodzi w tej inicjatywie. I do zobaczenia w ogłoszeniu wyników lub też we wcześniejszych filmach na Catch and Relax. Jeżeli wybieracie się na ryby, to oczywiście połamania nad wodą.
Ladies and gentlemen, welcome to the main event.